Dzień dobry, czuwaj, good afternoon. Dzisiaj w poszukiwaniu swojego miejsca na ziemi wybraliśmy się do Walii, dokładnie do południowej Walii. Walia się różni od Anglii właściwie wszystkim. Poczynając od języka, poprzez flagę, bo flago, y, na fladze walijskiej mamy smoka, y, nazwy. Poddaję się tutaj, jeżeli chodzi o wymawianie nazw walijskich, poddaję się, to nie jest dla mnie. To bardzo trudny język, natomiast to jest kraina strumieni, pstrągów, wędkarstwa muchowego. Walijczycy to ludzie, którzy niby weszli w skład Wielkiej Brytanii i każdy następca tronu brytyjskiego, dopóki nie nauczy się języka brytyjskiego, musi stać się księciem Walii, bo taki jeden z warunków za czasów króla Edwarda Walijczycy postawili, że następca tronu brytyjskiego musi się nauczyć, znaczy musi zostać księciem Walii, zanim się nauczy języka angielskiego. No i to jest teren taki pofałdowany, tutaj jest strasznie dużo jednak tej zieleni. Te budynki gospodarcze są rzadziej postawione. O, tu jest jakiś wspaniały kościół, nie zdążyłem go wam pokazać. Może następne miejsce, kolejne takie urokliwe, ale zdecydowanie bardziej spokojne. Mniej samochodów, chociaż akurat w tym momencie coś tam widzimy po drodze, ale teren już taki bardziej pofałdowany. Zresztą Anglicy, żeby uspokoić tych Walijczyków, którzy tak naprawdę dali się podbić tylko i wyłącznie Rzymianom, a w momencie jak Rzymianie wyszli, to Walijczycy skutecznie walczyli o zachowanie swojej suwerenności, tak powiedzmy. No wreszcie Anglikom się udało ich podbić, ale musieli stworzyć tak zwany żelazny pierścień zamków, dzięki którym mogli zatrzymywać w dolinach tych Walijczyków, którzy mieli zamiar przekroczyć góry i wkroczyć na teren Anglii właściwej w ramach takich łupieżczych najazdów. No dobra, jak to będzie ta Walia wyglądała, to zobaczymy. Póki co wjeżdżamy. Pozdrawiam.